Witaj. Co by było, gdybyś w ramach programu dobroci dla samej siebie spędziła cały dzień z jednym, jedynym pytaniem kwantowym i zadawała go sobie w każdej możliwej chwili spokoju? Na przykład, jak to się stało, że przepełnia mnie wdzięczność i życzliwość? Lub jak mogę dzisiaj zatroszczyć się o siebie z lekkością i łatwością? Albo jak to jest poczuć się zdrowym i pełnym sił? Lub co ciekawego mnie dziś spotka? Albo jak to jest żyć w spokoju i zaufaniu? Najlepiej, póki się nie ma wprawy w zadawaniu sobie pytań kwantowych, pracować z jednym pytaniem. Potem można sobie mieszać różne pytania. Największą siłą pytań kwantowych jest to, że koncentrują się one na możliwościach i pozytywnych scenariuszach, a nie na problemach. Zapraszają do spojrzenia na siebie i świat z innej, bardziej otwartej perspektywy. Już samo zadanie pytania może wywołać zmianę samopoczucia i energii, nawet jeszcze przed nastąpieniem spodziewanej reakcji. Zalecam zadawanie tych pytań z zaangażowaniem, z poczuciem wdzięczności i z lekkością, bo to zdecydowanie zwiększa ich skuteczność. To taka wspaniała praktyka i naprawdę ona przynosi ekspresowe rezultaty. A może jeszcze dzisiaj, jako że w przyszłym tygodniu znowu na Emporio Life Droga Bogactwa i Obfitości, zadasz sobie pytania związane właśnie z obfitością i bogactwem. Na przykład, jak to się stało, że moja sytuacja materialna jest taka dobra? Albo jakby to było, gdybym miała nieograniczoną wolność finansową, lub jak mogę czuć się jeszcze lepiej w związku z pieniędzmi? Albo jak mogę łatwiej zarabiać pieniądze? Oraz co mnie dzisiaj miło zaskoczy w kwestii finansów? Albo jeszcze takie pytanie, co jest jeszcze potrzebne, bym osiągnęła moje cele finansowe? Zapewniam, że te lub podobne pytania zmienią Twoją perspektywę zarabiania i pozyskiwania pieniędzy.
Jeżeli pytania kwantowe są Ci obce, to i tak je zadawaj. A na Emporio Life w zakładce posty znajdziesz ogrom publikacji na ten temat. Wymienię je tam, bo oczywiście znowu nie dam rady wszystkie, bo jest tego bardzo dużo, ale dowiesz się z tych publikacji, że możesz te pytania kwantowe tworzyć w sumie na każdy temat. Zerknij więc w tą zakładkę i znajdź coś dla siebie, coś, co pomoże ci w zadawaniu sobie tych fajnych pytań kwantowych, bardzo skutecznych. Są tam też medytacje zawierające pytania kwantowe. To bardzo proste i bardzo skuteczne narzędzie. Zapraszam do zgłębienia tego tematu i pracy z pytaniami i niech nam się darzy.